Cześć, z tej strony Włodi.
I Mnich.
No właśnie, słuchaj, zaprosiłem Ciebie tutaj, ponieważ chciałbym porozmawiać na temat zbliżającej się naszej kampanii w Pathfinderze. Dowiedzieć się kilku rzeczy o Tobie, o Twoim bohaterze, o tym, czego się spodziewasz po naszej wspólnej grze. No właśnie, i od tego rozpocznę. Jakie jest Twoje doświadczenie RPGowe? Jakie jest Twoje doświadczenie z Pathfinderem? Co mógłbyś na ten temat powiedzieć? Jak mógłbyś przedstawić siebie?
Okej, moje doświadczenie RPGowe jest, wydaje mi się, całkiem, całkiem spore, bo pierwszą sesję zagrałem jako sześciolatek ze starszym bratem, gdzie w Warhammerze przesuwałem pionek po planszy i zabijałem goblina, czasem dwa. I tak stawiałem pierwsze kroki. Potem parę konkursów dla graczy, w których brałem udział, które bardzo dużo mi dały, a teraz jestem tutaj z grajkami.
Pathfinder.
Nigdy nie grałem, praktycznie nic nie wiem o Pathfinderze. Nie grałem też nigdy w Dedeki, więc nie mam za bardzo żadnego odniesienia, jak to może wyglądać i co tu się będzie działo. Ale jestem bardzo ciekawy i bardzo chciałem spróbować.
Jasne. Świat fantasy, świat wielkich przygód, wielkich bohaterów. No właśnie, bohaterów. Ty będziesz jednym z tych bohaterów i myślę, że o nim też chciałbym się czegoś dowiedzieć. Podejrzewam, że widzowie również. Więc tym samym powiedz nam, z kim przychodzisz na tą przygodę, na tą kampanię z nami?
Ja myślę, że Stradiv, czyli ożywiony posąg, będzie bardzo tajemniczą postacią, między innymi dlatego, że sam nie bardzo zna swoją przeszłość. Chciałbym, żeby miał świadomość tego, że kiedyś żył, że był kimś wielkim, ale został zaklęty w kamień. Chciałbym, żeby jeszcze pamiętał taką drobną rzecz, że został zaklęty przez dżina. Ale to, czemu został zaklęty, czy to było jego życzenie, które zostało zwrócone przeciwko niemu, czy to było czyjeś życzenie, czy może jego życie było związane z jakimś potężnym zagrożeniem i dlatego został zamieniony w kamień, a może był złym, niebezpieczną postacią i został powstrzymany, to chciałbym, żeby wyszło może w trakcie, może uda mi się tego dowiedzieć, podróżując przez tysiące lat, kiedy był w stanie uśpienia, w stanie zamrożenia, miał tylko świadomość, że jest. Nie wiedział, co go otacza, wiedział tylko, że czeka. I teraz ktoś go uwolnił z tego stanu, dlatego jest bardzo szczęśliwy, dlatego chce ruszyć, chce poszukiwać, chce odnajdywać.
Wow. Mamy naprawdę starego bohatera, który może gdzieś tam cząstką pamięci sięgać bardzo odległych czasów, jak rozumiem. I myślę, że tutaj mamy bardzo duże pole do eksploracji tego też, jaka była przeszłość, więc możliwe, że będę musiał jako mistrz podziemi zastanowić się nad jakimiś retrospekcjami. To na pewno będę brał pod uwagę, ponieważ wydaje się to ciekawe. Jasne. A powiedz mi, bo to jest to, jak w przeszłości wyglądał twój bohater. Wspomniałeś właśnie, że jako posąg został ożywiony, więc teraz cieszy się życiem. Ciesz. Jakbyś w jednym zdaniu miał powiedzieć o swoim bohaterze, o jego charakterze, jak to widzisz? Tak skondensować to i ująć, kogo spotkamy.
Chciałem, żeby z jednej strony był takim buntownikiem, ponieważ on pragnie zemsty na tym, kto zaklął go w ten kamień, i chce dążyć wszelkimi możliwymi sposobami do tego, ale z drugiej strony nie chciał, żeby był zły sam z siebie, nie chce, żeby zabijał i niszczył dla czystej przyjemności. On ma pewien kodeks moralny, bardzo silny, jako ta starożytna postać. Jest jakiś taki typ charakteru, który by odpowiadał takim założeniom?
Absolutnie jest. Jest wiele typów charakteru. Mamy charaktery łamane, mamy charaktery na przykład chaotycznie dobry, który jest charakterem, jak gdyby moralnie ty podejmujesz decyzje, które uznajesz za dobre i z reguły działasz dobrze, ale czasem działasz lekkomyślnie ze względu na swój charakter. Jest charakter czysty, na przykład praworządny, dobry, to już jest taki bardzo, ale to bardzo pozytywny bohater. Jest charakter również i neutralny, ale myślę, że jeżeli do końca twój bohater nie jest w stanie siebie określić, w sensie takim, że podejmuje decyzje, które czasem musi później przemyśleć, czy dokonał słusznej, w takim wypadku na pewno element chaotyczności w nim jest.
Myślę, że to w takim razie będzie chaotycznie neutralna postać.
Okej. To myślę, że to może przysporzyć sporo różnych ciekawych sytuacji, ale o tym będziemy rozmawiali już w trakcie rozgrywki. A jeżeli będziecie chcieli poznać dokładniej bohatera, którego przygotował Mnich oraz historię, która zostanie rozpoczęta już niedługo, zapraszamy serdecznie na nasz kanał. Trzymajcie się.
Zapraszamy.